I skoro licho nie chce z nim tańczyć, to zaczyna krzyczeć do tej istoty, której nie ma o tej porze roku, bo to nie jest jej czas. I tak łatwo się temu przyglądasz? 1000 razy potrafisz umrzeć i to jest wszystko, co potrafisz? Bogowie, bogowie, jesteście żałośni, potraficie tylko żądać. Potraficie się tylko bawić, potraficie tworzyć swój świat jak głupią zabawkę. To żałosny świat. On jest tak żałosny jak ja tutaj, teraz. W tej chwili. Jesteście naszym odbiciem, tak samo żałosnym jak my. Mam nadzieję, że wami też się ktoś tak bawi. Ten ktoś, kto jest lepszy od was. Nie wierzę, że bogowie są wszystkim na tym świecie. Bo stworzyliście świat tak żałosny, jak tylko się dało. Tak żałosny, że być może jestem teraz wam równym w swojej żałosności. Śmieję się z was, bo nic innego nie mogę już teraz robić, więc śmieję się. Oto moja ofiara dla was, bogowie, mój śmiech.